Rodzice mówią, pokasłuje dziecko, więc pójdziemy sprawdzić, czy dziecko nie jest chore. Trafiamy do tej tak zwanej pomocy doraźnej, czyli nocna i świąteczna pomoc, szpitalny oddział ratunkowy, prawda, izba przyjęć szpitala. I wówczas tam spotyka się z mnóstwem ludzi chorujących, prawda. Rodzice przychodzą nawet i ze zdrowymi dziećmi po to, żeby lekarz przesłuchał. Ja to zawsze śmieję się, jaką metodą mam przesłuchiwać, czy policyjną, czy filharmoniczną. Przychodzą z dziećmi tam, gdzie jest mnóstwo chorych. Dochodzi do zakażenia oczywiście i infekcji i za 2-3 dni dziecko mamy chore naprawdę. Nie z powodu tego stanu, które niepokoiło rodziców, tylko z powodu kontaktu z chorymi w poczekalni. Prawda? No najczęściej jest to, tak jak mówię, infekcja wirusowa, która wymaga obserwacji, wymaga leczenia objawowego bez żadnych potrzeby podawania środków przeciwbakteryjnych, powiedzmy antybiotyków, czy też chemioterapeutyków, które są to również stosowane w leczeniu infekcji bakteryjnych. Dlatego też no, potrzeba jest troszeczkę takiego wzięcia na wstrzymanie, powiedziałbym, bo zgłaszają się dzieci, które gorączkują na przykład od godziny, czy kaszlą od 20 minut, prawda? I są rodzice, którzy przychodzą, żeby wyjaśnić sprawę stanu zdrowia dziecka. Na przykład w Anglii rodzice ci nie dotarliby do lekarza, zostaliby załatwieni przez pielęgniarkę. Nie byłoby możliwości badania przez lekarza, dlatego że tam szanuje się czas tych osób, które mają podejmować decyzje medyczne. W Polsce to już jest taka nadopiekuńczość z jednej strony, a z drugiej strony w Polsce najwięcej dzieci ginie z powodu wypadków, prawda, czyli braku nadzoru rodziców. Czyli mamy taką niejaką schizofrenię, prawda, że niby jesteśmy tak zapobiegliwi, że dbamy o wszystko, ale w ostatecznym rozrachunku to ten brak opieki no, bardzo poważnie się odbija. Proszę Państwa, najważniejsza sprawa to jest tak, jeżeli obserwujemy u dziecka temperaturę, kaszel, trzeba nie poddawać się emocjom. Pierwszą kluczową sprawą to jest odpowiednie nawadnianie dziecka. Po to, żeby dziecko mogło kasłać w sposób jak najbardziej efektywny, To ta gęstość śluzu musi być odpowiednia. Jeżeli mamy za mało płynów, za mało elektrolitów, to wówczas ta wydzielina w oskrzelach jest zbyt lepka i trudno ją odkrztusić. I dlatego są te napady kaszlu. Jeżeli temperatura przekracza 38,5 stopnia, podajemy leki przeciwgorączkowe. Wychodzi na spacery, wielokrotnie rodzice mówią, jak to? Myśmy 3 tygodnie dziecka nie wyprowadzali na dwór, żeby się jeszcze bardziej nie przeziębiło. Jak najmniej kontaktów na przykład ze starszymi osobami, bo one częstokroć chorują, prawda, są mniej odporne. Najgłówniejsza sprawa to jest codzienne dbanie o zdrowie, czyli nieprzegrzewanie dziecka, niezbyt grube ubieranie, ruch na świeżym powietrzu, prawidłowe odżywianie, niepalenie tytoniu. To są te rzeczy, które powodują, że dziecko będzie chorowało mniej. Kilka czy kilkanaście zachorowań takich banalnych górnych dróg oddechowych nie stanowi symptomu, że mamy zagrożenie brakiem odporności czy zmniejszoną odpornością.